Witam serdecznie, moim gościem Tomasz Gołąb, Gotoma.
Witam.
Tomasz, wysoka wygrana w dzisiejszym pojedynku. Czy można powiedzieć, że rywale byli w słabszej dyspozycji, czy wy byliście dzisiaj w wybornej dyspozycji?
No, mieliśmy motywację po ostatniej przegranej, chcieliśmy cisnąć i udało się, natomiast no, też rywal w pierwszej połowie walczył, a potem widać było, że już siedli i po prostu nie mieli motywacji.
Tydzień temu taka pechowa troszkę porażka, nieutrzymany wynik przynajmniej remisowy.
Nie wiem, czy pechowa nie było akurat mnie na meczu, no ale szkoda, że tak się skończyło, bo na końcu z tego co wiem wpadło dosłownie w ostatnich akcjach.
Tak, ostatnia akcja.
Ostatnia akcja, tak no.
Ostatnia akcja. Ale wyciągacie szybko wnioski. To trzeba też powiedzieć, że Gotoma mega, mega się rozwinęła w tych kwestiach, bo o ile dawniej mieliście problemem ze stabilizacją formy, tak od 2 lat można powiedzieć, a już fajnie od roku pokazujecie, że nawet kiedy przegrywacie, to poziom zawsze jest utrzymany.
No, budujemy się, to jest trzeci albo czwarty nawet sezon, no, wyciągamy wnioski, natomiast ten rok do roku mamy praktycznie jedną dosłownie zmianę w zespole, także podstawowy zespół jest ten sam, także budujemy na tym samym, myślę, że to da efekty.
Jesteście żywym przykładem, że te drużyny, które tutaj przychodzą nowe, choćby nawet przykładem 9 nowych zespołów w trzeciej lidze, jeżeli dostają nawet w pierwszym roku wysokie wyniki, nie warto się załamywać, prawda?
Nie, trzeba dać zawsze do końca grać.
Dokładnie, drużyna się rozwija, rozwija się też Gotoma i fajnie patrzeć na was, bo rzeczywiście nawet te same osoby robią progres i to jest w tym wszystkim najfajniejsze.
To jest najlepsze, bo mamy te same twarze, ludzi, których w biurze rano widzimy, także wiemy, kiedy mecz był przegrany dzień wcześniej, kiedy był wygrany.
No właśnie. Skoro ruszyłeś temat biura, Tomek, no to zdradź nam, skąd się wzięła tutaj Gotoma i skąd masz tych zawodników. Czy to są właśnie pracownicy u ciebie z biura, czy z jakiejś tam realizacji wspólnikami, czy tak dalej, czy to typowo koledzy?
To jest tak, że mamy, jeśli się nie mylę, 8 osób z firmy do naszej dosłownie i jeszcze 6 jest spoza firmy. I to są ludzie, którzy z nami grają i są też albo znajomymi naszych pracowników, albo faktycznie poznaliśmy ich kilka lat temu i już od tych 3 lat można powiedzieć, jesteśmy kolegami.
No pięknie, czyli tworzycie team spirit nie tylko drużynowo-sportowo, ale też firmowo.
Tak. I integracja najważniejsza.
Integracja najważniejsza. I na zakończeniu na gali.
Tak, dokładnie, zawsze chodzimy.
Super. Bardzo dziękuję za wywiad.
Dzięki wielkie.